Antrykot wołowy, z francuskiego międzyżebrze. Element, który znajduje się w odcinku piersiowym kręgosłupa. Idealny na steki, ale także na stir fry czy dania street foodowe. Mamy go tutaj w trzech różnych standardach. Standardach BEEFMASTER. Stek sezonowany na mokro 21 dni. To jest nasz antrykot standard, czyli najmniej przetłuszczony. Bardzo dobry na steki, również na dania stir fry. Drugi stek BEEFMASTER to stek selekcjonowany. Jak widzicie, jest już więcej tego marmurku, czyli śródmięśniowego przerostu tłuszczowego. Idealny na steki. I kolejny to już tak zwany marmurkowy stek. Też sezonowany 21 dni. Idealny marmur, czyli dużo tego tłuszczu, który jest nośnikiem smaku. Macie tutaj trzy różne standardy antrykotów. Od standardu po selekcjonowany i marmurek. Czym się różnią? Właśnie tym przerostem tłuszczowym. Jeżeli lubicie chude mięso bądź chudsze, wybieracie stek standard. Wtedy macie pewność, że tego tłuszczu będzie mniej, chociaż przy tym myślę, że i troszkę mniej smaku. Jeżeli lubicie tłuste, dobre mięso pełne umami, wybieracie stek selekcjonowany lub po prostu marmur.